Siemanko wszystkim, z tej strony Tadziu i w końcu, nieoczekiwanie pojawił się odcinek. Niezwykłe. Więc dobrze, zabierzmy się za poziomy. Oczywiście, Zombie Defense Beta. Wiem, że beta, no ale co, trzeba spróbować. Aha, Boże, ja mam tym kierować, tak? Ja pierdzielę, no co się ten tak ekran... Choć bliżej nie mogę wejść. Nie, to raczej takie bez sensu jest takie... Znaczy, wiem, że to jest fajne, no... Funny Glitch Real. Czy tu chodzi o Real Madryt? Drużynę? Nie. Na pewno nie chodzi o Real Madryt. No i znowu jakiś bez sensu mapa. Ja pierdzielę, jak ja coś fajnego znajdę. To jakoś... O! Kill Machine tam jeszcze jest u góry, ale... O, dobrze, świetnie. Jestem dobry w rzucaniu mieczem. <laughs> No, lol, jak mnie zlagowało. Giń better. Giń cool. <laughs> Giń... No nie! Nie! Musisz! O! Giń Cukunorisie. Giń ty i to bykusie, ty też giń. Uwaga, PWDP. Czy jakoś tak. Oczywiście mój poprawny angielski jest super. Nie. No ścięło mi, ja pierdzielę. Dobra. Uwaga, PWDP. Czy uda mi się? Fuck! Kurde, ja pierdzielę. No blisko było, ja pierdzielę. Katana Toward Weapons. Nie no, nie mówię mi. Jezus, mi ścina te nagrywanie. Nie, nie ścina mi, ale mi... Ale podczas nagrywania nie może się dużo dziać. Widzicie, co mi się robi. Wkurza ten bandikał już. Kolega poleci jakiś tam program Action, ale dopiero się dzisiaj za to wezmę, dobra. A to jest łatwe, to też lubię. To jest łatwe, pół. Nic nie robię. Nic nie robię, nie dotykam klawiszy. Polecimy sami. No fuck, no, ja pierdzielę. Głupi, zasrany bandikał. Nie, jest.
Nie no, to jest jakiś bez sensu. 1000 to die part 4, okej. O, super. Coś takiego jak w pierwszym odcinku. Ciśliśmy klawisz dupą. Torture Chamber. Ojej. Thrill Hunter. <laughs> Przywitaj moje drzewko. Dobra, tutaj jest per. Aha, i sword. It's Jim. Hello, boy. No Jezus, nie umiem celnąć. Puh. Pięknie. Super. O, jakaś minka piękna. No i znowu mi to zlagowało. No głupi bandikał. Kał. Ja pierdzielę. Dobra, co jeszcze tu mamy? Kill them all, nie. Nice oblig help sword. Sword, sword. Zombie bus demo. Demo jak... O, mam pomysł, będę używać pauzy, gdy mi się coś zatnie. Zabili nam gościa! Autobus nie chce dalej. No dojedź bliżej! Aha, bo ja nie żyję. A jestem super. Nie żyję i mówi: jedź bliżej! Fall of the Jets. Oczywiście spadamy tak. Ja mam nadzieję, że mi nie zatnie tego. Ale ja mam w głowie teraz, w ogóle mi nie obchodzi nagrywanie, no ja mam głupią w głowie zabawkę mojego brata. I tam piosenkę z tego. Tu, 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 tu. O, nie ścięło mi. Brawo, Bandikalle. Przydałeś się. Jest! Nie! O! Pff, jeszcze zahaczyłem nogą o to. Laboratory Escape. Zobaczmy to. Hej, czemu ja się nazywam Sawery? Ja chcę się nazywać Ksawery, a nie Sawery. LOL. Ja mi to zacięło. <laughs> No nacisnąłem ten frajerski guzik. Jadę do tyłu.
No wiedziałem, że to będzie. Halo, dzień dobry. Go! Okej, udało mi się. Przeżyłem. To też jest bardzo ważne. No, otwórz mi to! Nie interesują mnie te angielskie napisy. Otworzę ci. <laughs> Aj nie, straciłem nogi. Dobra, tu jedziemy na hardcora. Pieprzona gra. Stop take glitch. Oczywiście, że naszego ekstremalnego dziadka bierzemy. I co robimy? No. To jest jakieś bez sensu. Nie wiem, o co w tym chodzi. Dobra. Nic obilates. No zobacz, o 12 fuck yeah, 12. Fuck yeah. O nie. Dobra, uważamy na swój łebek. To też jest jakiś taki poziom, podobny poziom do tego wcześniejszego. No, aha, są te. <laughs> Se jadę i nie wiem, co to jest. Langer. Wow. Przeszłem. Dobry. Epic Pile Drive. Nie wiem, co to jest pile, ale drive to wiem. Kierować. Oczywiście trzeba na pewno źle to. Czemu to jest flaga Kanady? Nieważne. <laughs> Dinozaur. Dobra, nieważne. Ludzie, obśliniłem sobie rękę. Charge! Staniecie z kopyta. No nie, nie żyję! Jeszcze raz. Charge. Charge. I muzyka jak z Piratów z Karaibów. Tu, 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 tu. Dostaniecie z kopyta. Nie. Z kopyta. Kto do teraz nucił, łapka w górę. A się okazuje, że nikt nie nucił. Ale wszyscy mądrzy. <gasps> Święty jest królem! Dostanie z kopyta. Z kopyta kop. Lol.
Mój konik nie żyje! Co, oni są niewidzialni. Jest! O dobrze, jeszcze jest 9 minut, więc powiem szczerze, że musimy zakończyć te nagrywanie, a ile mam na telefonie, bo akurat mogę sobie oglądać na Bandicalde. 9 minut i 15 sekund. Mój telefon nadrobił czas. Więc trzymajcie się i dzięki za oglądanie. Trzymajcie się, cześć i nara.